Część pierwsza. Nauki Jezusa o modlitwie. Szczegółowe nauki w pismach Luizy Piccarrety. Aby mówić o modlitwie Luizy, właściwie należałoby przytoczyć w całości wszystkie jej pisma. Musimy więc ograniczyć się do dokonania krótkiego przeglądu jej tomów, wiedząc dobrze, że wiele innych cennych rzeczy należałoby tutaj podkreślić. W szczególności należałoby przebadać dwie książki, które dotyczą modlitwy. Godziny Męki Pańskiej i Dziewica Maryja w Królestwie Woli Bożej. My natomiast ograniczymy się do przytoczenia tylko niektórych fragmentów bezpośrednio mówiących o modlitwie, pomijając liczne relacje, które istnieją pomiędzy modlitwą i cnotami, a które tworzą organizm życia chrześcijańskiego. Pierwszy punkt. Pierwszym warunkiem modlitwy jest cisza wewnętrzna. Ten szum w twojej głowie jest przeszkodą, aby dać ci usłyszeć wyraźniej mój głos, abym wlał w ciebie moje łaski i abyś całkowicie się we mnie zakochała. Obiecaj mi, że będziesz cała moja, a ja przystąpię do dzieła, aby uczynić z tobą, co zechcę. Masz rację, mówiąc mi, że sama niczego nie możesz dokonać, ale się nie obawiaj, ja wszystko za ciebie dokonam. Oddaj mi tylko twoją wolę i to mi wystarczy. Tom pierwszy. Drugi punkt. Drugim warunkiem jest sposób, nawet kiedy trudno jest się skupić. Źle postąpiłaś, będąc tak zaniepokojoną. Czy nie wiesz, że ja jestem duchem pokoju i że pierwszą rzeczą, którą ci zalecam, jest to, abyś nigdy nie zakłócała pokoju serca? Jeśli podczas modlitwy nie możesz się skupić, nie chcę, abyś myślała o tym lub o tamtym, jak jest lub nie jest. Postępując w ten sposób, sama powodujesz rozproszenie uwagi. Gdy natomiast znajdujesz się w tym stanie, w pierwszej kolejności masz się upokorzyć, uznając, że zasłużyłaś sobie na te cierpienia. Oddasz się jak pokorny baranek w ramiona kata, któremu baranek liże ręce, gdy ten go zabija.
Tak i ty, kiedy czujesz się udręczona, przygnębiona i samotna, poddasz się moim rozporządzeniom, będziesz mi dziękować z całego serca, będziesz całować rękę, która cię uderza i uznasz się niegodną tych cierpień. Następnie oddasz mi swoją gorycz, zmęczenie i udrękę, prosząc mnie, abym je przyjął jako ofiarę uwielbienia, wynagrodzenia za twoje grzechy i zadośćuczynienia za zniewagi, których ja doznaję. Jeśli tak uczynisz, twoja modlitwa, jak pachnące kadzidło, uniesie się do mojego tronu i ugodzi moje serce, a ty dostąpisz nowych łask i nowych darów. Tom pierwszy. Trzeci punkt. Wytrwałość w modlitwie. Zalecam ci modlitwę. Nawet gdybyś miała cierpieć śmiertelne męki, masz nigdy nie pomijać tych modlitw, które zwykle odmawiasz. Co więcej, im bliżej czujesz się przepaści, tym bardziej będziesz wzywała pomocy tego, który może cię ocalić. Tom pierwszy. Czwarty punkt. Duch nieustannej modlitwy. Zalecam ci, abyś miała ducha nieustannej modlitwy. To ciągłe dążenie duszy do rozmowy ze mną, zarówno sercem, jak i umysłem, zarówno słowem, jak i zwykłą intencją, czyni ją tak piękną w moich oczach, że nuty jej serca harmonizują z nutami mojego serca. Ja zaś czuję się tak przyciągnięty do rozmowy z tą duszą, że ukazuję jej nie tylko dzieła zewnętrzne ad extra mojego człowieczeństwa, lecz także coś niecoś z dzieł wewnętrznych ad intra, których boskość dokonała w moim człowieczeństwie. A co więcej, duch nieustannej modlitwy dodaje duszy takiego piękna, że diabeł zostaje uderzony jak piorun i sfrustrowany pułapkami, którymi kusi, aby zaszkodzić duszy. Tom czwarty, dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset drugiego roku.